Poniedziałek rano i czas do pracy. Pamiętajcie, żeby się nawadniać. Praca wykonana, dobra robota, można jechać do domu. No chyba trudno będzie kupić tutaj bilet. Albo i nie.
To suburban and long-distance trains.
Integracyjne wyjście na kolację w pracy do Aioli Mini przy Placu Konstytucji. No trzeba przyznać, że wygląda to bardzo fajnie. Mamy tutaj cały zastawiony stół na piętrze. Przygotowali przystawki bardzo ładnie. Jest pani DJ, która robi muzykę. Jest fajny klimat, ciekawy wystrój. Mamy fajny widok na cały bar z góry. Jest naprawdę fajnie i jedzenie jest całkiem smaczne. Czasem trzeba. Gra o Tron. No absolutnie fantastyczny serial. Jednym z ciekawszych wątków jest wątek Cersei. Zobaczcie, ile ona zła zrobiła przez wszystkie sezony. Ile ona wyrządziła zła, ile ludzi praktycznie pomordowała i tak dalej, i tak dalej. A teraz tak zawirowali tą fabułą, że czujemy do niej jakąś sympatię. Chcemy, żeby to jej się udało, żeby to ona się obroniła przed tymi z tej sekty. Ona ma tylko jeden cel. Chronić swoje dzieci. Taki cel, który rozumiemy, jest taki szlachetny, fajny. Natomiast to, ile ona zła wyrządziła, to jest po prostu nieziemskie. Przez te poprzednie sezony, no ja jej życzyłem po prostu, żeby ktoś ją w końcu dorwał i żeby dostała za swoje. A tutaj tak zostałem zmanipulowany, że jej kibicuję. A ta sekta, która teraz wydaje się taka zła, no czy oni są źli?
No tak zostali przedstawieni, tak w ten sposób, co tak się wydaje, że oni są faktycznie źli, ale jednak oni są może dobrzy, przecież oni karzą tylko tych, co zawinili. Tak? Jakby niewinnych nie karzą. No, z kolei każdy jest winny, każdy ma jakieś tam przewinienie. Tak jesteśmy wszyscy manipulowani. Teraz współczujemy Cersei, zamiast ją potępiać. Także tak to.
No trochę wieje.
Kupiłem sobie taką fajną gierkę polską. Super Hot. Super Hot. Super Hot. Jest naprawdę bardzo fajna. Krótka, można ją przejść w 2 godziny, fabułę, ale fabuła jest bardzo fajna. Jeśli macie jakiś sentyment do starych gier, do starych komputerów, Norton Commander, prawda, linia poleceń i tak dalej, to wam się spodoba. Ogólnie chodzi o to, żeby wystrzelać wszystkich wrogów. Ale czas biegnie tylko, kiedy my się poruszamy. Dzięki temu możemy sobie zaplanować, popatrzeć, rozejrzeć się i w zwolnionym tempie zaplanować idealną, prawda, sekwencję ruchów, tak żeby wrogów wyeliminować. Odpalmy sobie Super Hot. Menu gry wygląda właśnie tak. Mamy taki stary ekran komputera. Ja już skończyłem grę, także możemy sobie zobaczyć wszystkie poziomy. Temu damy tak, tego rzucimy szybciutko. Dobra, stracił broń. Damy mu raz. Ten by nas trafił, ale na szczęście nas nie trafił. W grze się pojawiają takie teksty na cały ekran, które są dosyć śmieszne. Często i dosyć trafne. Tam jakiś gościu był, ale nie widać go. Tutaj leci, patrzcie na to. I tutaj z tyłu jeszcze cholerka leci. Rzucę go bronią, jest, dostał. Jeszcze gdzieś jeden się kryje. Dostanie bronią, łapię pistolet i go pam.
Więcej fabuły wam nie pokażę, bo jest naprawdę fajna. Także tak wygląda krótka gra ze mną w Super Hot. Może jeszcze jakąś inną gierkę odpalimy, ale to już nie dzisiaj.